Dzień dobry, witam w Kinie na Bis. W dzisiejszym odcinku kontynuuję zapoczątkowaną jakiś czas temu tradycję polegającą na tym, że co któryś odcinek poświęcać będę filmom, które co prawda mi się nie podobały, ale które są jednocześnie z jakiegoś tytułu warte waszej uwagi. No to co? Zaczynamy! W pierwszej propozycji na dziś wysokooktanowa jazda bez trzymanki. Być może pamiętacie trylogię kina akcji pod tytułem Mad Max. W tamtych produkcjach młodziuteńki Mel Gibson wędruje przez pustkowia postapokaliptycznego świata, walcząc z różnego rodzaju nieprzyjaciółmi. Ostatnia część tamtej serii ukazała się w osiemdziesiątym piątym roku i od tego czasu reżyser George Miller próbował tchnąć w nią nowe życie. Udało mu się to po równo trzydziestu latach, gdy na ekrany kin trafił Mad Max Fury Road. W Maxa wciela się tym razem nie Mel Gibson, a Tom Hardy, ale podobnie jak poprzednik, także Hardy mierzyć musi się z nieprzyjaznym mu światem. W epicentrum konfliktu trafia nieco przypadkiem. Yy, zostaje wzięty w niewolę przez bandytów dowodzonych przez Immortan Joe. Gdy ci biorą go ze sobą w pościg za niejaką Furiozą, która wykradła należące do wodza niewolnice, Max zyskuje szansę na ucieczkę. Czy jednak mu się to uda? A może jedyną opcją okaże się opowiedzenie po jednej ze stron konfliktu.
In this wasteland, I am the one who runs from both the living and the dead. A man reduced to a single instinct. Survive.
It is by my hand you will rise from the ashes of this world!
We are not things. We are not things!
Where is she taking them? I want them back! They're my property!
Oh, what a day! What a lovely day!
You want to get through this? Go!
dziesięć nominacji do Oscara przekutych w sześć statuetek, szereg innych nagród, zachwyt krytyków, sukces w box office i status filmu kultowego właściwie już w momencie premiery. Dlaczego więc film ten znalazł się w odcinku o produkcjach, które mi się nie spodobały? Otóż dla mnie jest to piękna, wielka, pełna adrenaliny i zapachu benzyny, efektowna, by nie powiedzieć efekciarska, ale wydmuszka. W moim rozumieniu kina to forma powinna służyć treści, nigdy na odwrót, bo to treść jest najważniejsza. Tutaj reżyser wszystko podporządkowuje formie. Nawet scenariusz w większości bazuje na tak zwanych storyboardach, zbliżając się w istocie do komiksu. Poza tym w swej pochwale brzydoty reżyser jest niespójny z moim poczuciem estetyki. Nie można mu jednak odmówić maestrii technicznej, dopracowania w każdym calu i tego rozmachu, który ma powalić widzów. Na plus także kreacje aktorskie Toma Hardy'ego i zwłaszcza Charlize Theron. Podsumowując, George'owi Millerowi udało się stworzyć dzieło spektakularne, które choć do mnie nie przemawia, to jest warte waszej uwagi, zwłaszcza że podobno szykuje nam się jakiś sequel.
As the world fell, each of us in our own way was broken. It was hard to know who was more crazy. Me or everyone else.
Niewielu dyrygentów i kompozytorów w dwudziestym wieku dorównywało sławą Leonardowi Bernsteinowi. Bernstein urodził się w rodzinie żydowskich emigrantów z Rosji. Talent do muzyki przejawiał od małego. W młodości imał się różnych okołomuzycznych zajęć, aż w końcu udało mu się zostać asystentem Artura Rodzińskiego, pochodzącego z Polski dyrygenta orkiestry Filharmonii Nowojorskiej. I jak to zwykle bywa, przypadek sprawił, że o młodym Leonardzie po raz pierwszy usłyszał świat. Choroba pewnego dyrygenta, który miał dać w nowojorskiej Filharmonii gościnny występ, konieczność jego zastąpienia, wymagający repertuar, e, brawurowy występ pozbawionego tremy młodziana. Media i krytycy oszaleli, a Bernstein z marszu stał się sławny. To nie dziwi, bowiem w U S A czekano na pierwszego wielkiego kompozytora amerykańskiego.
Kariera Bernsteina była długa i burzliwa, podobnie jak stanowiący oś tego filmu z jego związek z Felicią Montealegre. Przedstawię Wam film Maestro.
If summer doesn't sing in you, then nothing sings in you. And if nothing sings in you, then you can't make music. Something she told me.
Hello, I'm Lenny.
Hello, Felicia.
Oh, she's so beautiful.
Oh, oh, she's wonderful.
Tell me about her.
She's a lovely girl.
What age are we living in? One can be as free as one likes without guilt or confession. Please, I know exactly who you are.
He can be the first great American conductor.
There's a price for being in my brother's orbit, you know that.
Maestro w reżyserii Bradleya Coopera, film, na który bardzo czekałem i z którym mam ogromny problem. Jeden z polskich krytyków, może nieco złośliwie, ale nad wyraz celnie stwierdził, że Maestro nie jest filmem o wielkim artyście, a o tym, że Cooper wielkim artystą chce zostać. I widać to dosłownie w każdym kadrze, w czarno-białym formacie, w technikach montażowych, a także w manierze, z jaką Cooper gra główną rolę. Choć oddajmy sprawiedliwie, ta rola jest naprawdę dobra. Yy, czyli mamy tu podobnie jak w Mad Maxie. Yy, treść musi ustąpić formie, co jednak powoduje, że wiele momentów w filmie może być niezrozumiałych. Szkoda, bo Bradley Cooper w Narodzinach Gwiazdy pokazał, że potrafi opowiadać historię, nawet jeśli sam gra w niej główną rolę. I gdyby w ten sam sposób podszedł do filmu o Bernsteinie, efekty moim zdaniem byłyby dużo lepsze. By być sprawiedliwym, Maestra muszę także pochwalić za fantastyczną charakteryzację, która w swoim czasie zupełnie niesłusznie wywołała drobny skandal, za genialne sekwencje koncertowe, za cudowną rolę Carey Mulligan wcielającą się w żonę Bernsteina. Maestro jest też doceniany przez krytyków, otrzymując mnóstwo różnorakich nominacji. To też polecam go waszej uwadze.
I love people so much that it, it's hard for me to be alone. And music, it keeps me glued to life.
You don't even know how much you need me, do you?
I might.
If summer doesn't sing in you, then nothing sings in you. And if nothing sings in you, then you can't make music.
W ostatniej propozycji z cyklu, nie wiem czy Wam się spodoba, bo mnie niekoniecznie, ale sprawdźcie, bo i tak warto, prezentuję film ważny. Ważny głównie dlatego, że to dzięki niemu znany, niezwykle ceniony, choć czasem kontrowersyjny reżyser Spike Lee otrzymał swojego pierwszego i jak dotąd jedynego Oscara. Doceniono wszakże jego scenariusz, nie reżyserię, ale Oscar to Oscar, nim się nie gardzi. No ale przejdźmy do rzeczy. Mamy lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku. Ron Stallworth, w tej roli John David Washington, czyli prywatnie syn Denzela Washingtona, jest pierwszym czarnoskórym detektywem w policji w Colorado Springs. Podejmuje się on niezwykle trudnej misji wniknięcia w struktury i prześwietlenia lokalnej grupy Ku Klux Klanu. Jak to zrobić, gdy kolor twojej skóry jest inny niż biały? Przekonajcie się, jaki pomysł na to ma detektyw Stallworth.
There's never been a black cop in this city. We think you might be the man to open things up around here.
Hello, this is Ron Stallworth calling. Who am I speaking with?
This is David Duke.
Grand Wizard of the Ku Klux Klan. That David Duke?
God, last time I checked. What can I do you for?
Well, since you asked, I hate blacks. I hate Jews, Mexicans and Irish, Italians and Chinese. But my mouth to God's ears, I really hate those black rats. And anyone else, really, that doesn't have pure white Aryan blood running through their veins.
I'm happy to be talking to a true white American.
God bless white America.
O ile w dwóch pierwszych propozycjach mieliśmy przerost formy nad treścią, o tyle tutaj fabuła jest niezwykle ciekawa. Aż dziw bierze, że ta historia zdarzyła się naprawdę, ale tak było. Scenariusz powstał na kanwie książki Rona Stallwortha, który opisał swoje działania pod przykrywką. I jest to na pewno fantastyczny materiał na film. Gdyby, no właśnie, Gdyby troszkę lepsza była forma wykonania. Spike Lee idzie tu w kierunku komedii kryminalnej. Ja wiem, że w ten sposób łatwiej było mu wprowadzić walor dydaktyczny, tak charakterystyczny dla jego kina. Banda rasistowskich, niezbyt inteligentnych białych i wyróżniający się na ich tle czarnoskóry mężczyzna, który właściwie w pojedynkę rzuca im wyzwania. I czasem faktycznie się zaśmiałem, ale nie mogłem się oprzeć wrażeniu, że gdyby było tu mniej mentorskiego tonu reżysera, a więcej takiej sensacji z krwi i kości, to byłoby o niebo lepiej. To są jednak tylko jakieś tam moje drobne zastrzeżenia, bo Czarne Bractwo jako rozrywka myślę, że sprawdzi się bardzo dobrze.
The K K K is planning an attack.
How do you propose to make this investigation?
We'll establish contact over the phone. We'll need a white officer to play me when they meet face to face.
You for the white race, Ron?
Oh, hell yeah.
So there becomes a combined Ron Stallworth.
Can you do that?
With the right white man, we can do anything.
When's the last time they let a rookie lead an investigation? Oh, that's right. Never.
<laughs> Okay, become his friend. Let's get invited back.
So what kind of stuff you guys do?
Cross burnings, marches. This is fixing to be a big year for us.
You ask too many questions. You undercover or something?
We must unite and organize to fight racism.
Are you down for the liberation of black people?
Power to the people.
All power to all the people.
All power to all the people.
That's right, sister.
For you, it's a crusade. For me, it's a job.
You're Jewish. That hatred, doesn't that piss you off?
You're taking this Jew lie detector test.
Why are you acting like you ain't got skin in the game?
I'm telling you, the war's a coming.
White power! Black power!
Knights of the Ku Klux Klan.
That's us, Stallworth Brothers. We're on a roll, baby.
America first. America first.
I to koniec kolejnego odcinka z serii Polecam, choć nie bardzo lubię. Myślę, że te trzy dzisiejsze propozycje, Mad Max, Maestro i Czarne Bractwo, warto zobaczyć, chociażby po to, żeby wyrobić sobie własną opinię i ze mną w ich ocenie się nie zgodzić. Życzę Wam więc samych wspaniałych filmowych wrażeń i do zobaczenia!